Lecimy na rajda, lecimy na rajda, lecimy. Gdzieś ty tu wjechał, kurde.
<laughs>
Trzeba bliżej stanąć gdzieś.
No to dobra. Najwyżej spieprzamy i jelo.
Ja już nie mam rakiet.
O kurde.
Ja pierdolę. Zamykaj to, zamykaj to, zamykaj to.
No chłopie, czym? Odejdź. O kurde.
Krowa. No tak to mogę strzelać. Kurwa, mnie wystraszył, ja pierdolę.
Siara.
Myślałem, że gość skoczył. O, ten gość mnie zabijał często.
Wiem, ja też ten samps.
Dobra, bierz co nam radzi, lecimy.
No to nie ma za wiele.
Bierz tu za autorki bierz jeszcze.
Ale już... No coś tam było, nie? Ty nie ma miejsca.
Mogę wziąć rakietnicę dla siebie, to byśmy szybciej to robili.
Tak.
Mamy dwie?
Nie.
To trzeba tak zrobić, kurwa, bo tak to będzie, wiesz.
Trochę to zajmie, żeby to wystrzelić.
Właśnie.
Ktoś kupuje z was tą gierkę nową, Mandal Lords?
A co to jest?
Ale taki RTS polski.
A, to jest to, co się takim wikingiem i tam coś tam rajdujesz, coś tam robisz, tak?
Nie, to w średniowieczu wioskę zakładasz.
A, wiem, a ile kosztuje już?
Za 120 będzie kosztowało.
Aha, może sobie kupię, bo fajne jest. To ja tam nie skoczę, kurwa, muszę drabinę stawiać.
Kurde.
Też jesteś wariat.
I to nie idziemy drzwiami?
Dobra, uwaga. No nie, za drogo będzie. Przecież on ma garażówki. Na jednej garażówki 3 T.
Patrz, tutaj musisz dać 8, nie?
No tak.
Tu jebniesz jedne drzwi. Ja dobiję. Później walisz na garażówki 4 i jesteśmy dwie do przodu. No dobra, chyba że...
A co jeśli on ma drzwi tutaj? Drzwi tutaj?
Dobra, wal. Dobra, wal, wal.
Jest osób na serwerze.
No teraz nie będę wchodził, nie sprawdzał, bo wiesz, o co chodzi.
37. Oglądaj, czy nikt nie idzie.
No. Jeszcze 3, tak?
Teraz trzy jeszcze. Ostatnie.
Kurwa, gdzie ja tu wpadłem, człowieku?
Paku.
No właśnie, kurwa.
Tu walniemy po drzwiach. W dół. A tam będą kolejne, kolejne i kolejne. Będzie ciężko. Nic w piecach nie ma. No trzeba, nie wiem, jak to teraz wykminić. No walnęliśmy by jedne garażówki, drugie garażówki. O, jedną rakietę taniej by było. Na co to wziąć?
Tylko pytanie, które drzwi teraz idą w dół? Czy te z lewej, czy te z prawej?
No to można to łatwo sprawdzić.
Może tą bazukę odłóż i odłóż, bo kurwa, przyjdzie to, bo nie mamy jej bazuki.
Ale to przecież to 40 aku i 4 pipy.
Ale nauczeni jesteśmy, tak?
No tak.
Aha. Ile masz rakiet przy sobie?
O, że wpadł, że przepadł.
Ja pierdolę.
Nie mam już rakiet, wziąłem idealnie na to.
Masz.
Co jest?
No i zacząłeś z której strony są te drzwi, czy nie?
No. Czekaj, to jest tu.
Dobra, jest. Ja wiem, jak to zrobić już. Wejdź na górę.
Dobra, chyba widzę.
Zobacz, tą ścianę trzeba skuć, tą tutaj. Tą.
<laughs> Zaś będziemy kuć. No to idziemy do bazy, no.
No tak, no tak będzie najtaniej, kurwa.
No trzy rakiety mniej.
A few moments later.
Masz drabinę? Bo ja tam nie wejdę. A.
Przecież jest dalej drabina.
Nie rozleciała się? Jest, dobra.
No jakim cudem miałaby się rozlecieć? Nikogo tu nie ma, nikt nie kampi.
Nie wiem. Gdzieś tam kurwa.
Próbujemy.
Że ty śmiesznie wyglądasz, jak tak napierdalasz?
<laughs> Zobaczę na filmie.
Kurwa.
My przepadli, ty.
No i trzeba wyjebać tutaj z flaszem i trzeba wyjebać na...
Czekaj, czekaj, bo teraz możemy sprawdzić przez te okna.
Jakie kurwa okna.
No tutaj są okna.
A ja chcesz tam sprawdzić przez to. A, no to wejście jest od prawej. O, od lewej jest zejście. Proste. To co, napierdalamy?
No tu jest wejście.
Tu jest wejście, a tu jest zejście, tu.
Nie, to jest zejście w dół. Ale patrz, tu.
Co?
Patrz, to są garażówki w dół. A, to jest połączone ze sobą. Że można wejść z jednych garażówek na dół i na górę. Na pewno? Czekaj.
Znaczy jak już tutaj, jak będziemy tutaj jebać, to upierdolisz wszystkie obydwie, nie? Chociaż pewnie on tutaj, pewnie najebał tych garażówek 15, kurwa, tutaj w tym przejściu.
No właśnie. To jest właśnie rajd.
No to 16 rakiet trzeba by pierdolnąć na tą ścianę.
To się nie opłaca, nie?
No a gość ma pewnie, kurwa, te łuki.
A few moments later.
Ty tu jesteś? Ty tu jesteś, dobra. To na sukę. Odwodniony jestem, kurwa.
Oj.
O dobra, jest git.
I trzecia ostatnia, tak? No i co? No, tu już jest spoko. Tutaj już możesz jebnąć jedną. Mogłem na dobitkę, kurwa, wziąć explo. Tato musisz wytać.
Ja mam expo.
No to dorzuć mi. No dobra. Rzuciłeś mi? Nie.
Tylko czekaj, zobaczę, gdzie to schodzi.
No to jeb tą rakietę.
Bo jak ja jebnąłem, chłopie, a mogliśmy przez te drzwi przelecieć. I by byłoby to samo chyba. A jednak nie.
No albo się ciemno robi.
No już. Oj.
Co tu się kurwa odpierdala?
Przecież to jest zejście na dół. A tu byśmy jedną rakietę jebnęli. Tak trzeba 3 rakiety walić i tak. Ale lipa.
Kurwa, ale wymyślił z tą bazą, ja pierdolę. Jakbyśmy szli drzwiami, to byśmy zobaczyli, byłaby taniocha.
My nie zrajdujemy tego.
Nie?
Nie. Nie starczy.
Ile masz rakiet? Trzy masz, tak?
Wie jeszcze.
I cekę mamy, czy nie? Tam są jeszcze jedne drzwi pod spodem. Dobra, warto te drzwi, kurwa. Mam jakąś siarkę, czy nie?
Co?
Mam jakąś siarkę czy bazie, czy nie?
Jaką erkę?
Siarkę.
No jest coś.
Kurwa, jesteśmy na zewnątrz.
Tak. Jedna rakieta, byśmy byli w tym samym miejscu. Ja pierdzielę.
<laughs> A mówiłem, żeby iść drzwiami. <laughs>
Ja myślałem, że będzie lód na górze też.
No, on nam joke'a zrobił, kurwa.
Co za cwaniak.
Temu bazę rozjebać od góry, ale przynajmniej zdobyliśmy jego stoły. No, normalnie byśmy już weszli gdzieś przed drzwiami.
Żebyśmy byli w środku. Jezu, ci ludzie robią takie bazy beznadziejne. No i trzeba będzie farmić siarkę.
O ile gość nie wejdzie.
Wait for it. Here it comes. Almost there.
Kurwa!
Weeks later.
Tak jebnęło.
Uważaj.
Wieżyczka jest z tyłu.
Wiem, widzę.
Jakoś, czego nie walisz od przodu, tylko tak
No jak, ale co to za różnica?
No taka, że musisz zużyć teraz 4 rakiety zamiast 3.
No to patrz teraz.
No teraz czwartą.
3 użyłem.
Stary za co on to kurwa zrobił, człowieku? On tam najebał drzwi tyle, że ja pierniczę.
Starczy rakiet.
No nie mogę strzelić. Już nie mam rakiet. Chodź do bazy.
Już nie masz? To weź konia.
Ja nie wiem, czy są jeszcze.
Teraz nie będę na...
Żebyś zaś nie zginął, nie?
To dobra, idę się schowam w krzakach.
Jeszcze samych jest.
Masz explore, żeby to zrobić? Znaczy...
Mam tylko 5. A sprawdź, czy w tamtym nie masz załadowanego.
Tamten zostawiłem w bazie.
No jak? Przecież dopiero ci go rzuciłem. No naprawdę zostawiłeś go w bazie?
No... Aha, zapomniałem, że to jest to.
Co to za...
Dobra, walnij te 5. Wal tą rakietę.
No to masz explo. A sprawdź, czy w tym drugim samym, co ci rzuciłem.
Nie, sprawdziłem, nie ma. Ile brakuje?
Co ty robisz?
No nie patrzę, czy brakuje.
Trzeba iść do bazy. Ja nie wierzę.
Zresztą trap jest taki precyzyjny, że... Chodź tu, masz, chodź tu, chodź, dam ci konia, chodź.
Przecież już jestem w połowie drogi. Nie starczy.
Co? Dobieg. Dobieg. No, no, za...
Nie wchodź w to, bo mnie to bije mocno. Trzeba to rozwalić. O, mięso.
O, otwarte.
Otwarte!
<laughs> Podszedłem, cisnąłem niechcący.
Nie pierdziel, ty akacze!
Wiesz.
O, teraz to by się celownik przydał. Medy. Wszystko, chłopie.
No nie tak wszystko. Panel ma na przykład.
Ale to jest, chłopie... Ty. Czemu ty nacisnąłeś E?
No niechcący, kurwa, sorry.
<laughs>
Karty, o karty weź sobie, ma karty, to dobra. No to bo trzeba stawić to tutaj, nie?
No to 3, 3, 6, 6 rakiet. Że on tego nie zamknął, co za baran. To będziesz musiał... No, ale to... No, zabiorą te itemy.
Chodź, bo ta No, będziemy tak stać pół godziny tutaj, to na pewno nas biorą. Już byśmy dwa razy byśmy wracali.
No ale to trzeba zebrać itemy.
No nie trzeba zebrać, bo przecież zebrałem to, co trzeba zebrać.
No nie wiem, tu jest jeszcze paliwo.
Paliwa mam 10 tysięcy, stary. Ja bym tym paliwem to mógłbym, nie wiem.
Dobra, mam najlepsze rzeczy, chodź.
Ja już jestem pod bazą, już się będę wyżygiwał.
Gdzie jakiś młotek?
On był jeszcze, chłopie, niedawno online.
Teraz jest offline. Tak dosłownie. Masz młotek?
On plecak miał.
O, Martin.
O, siarka jeszcze. Tego nie bierzemy.
Dobra, stołu już nie ma. Zamurować mu to?
Tak.
Nie, nie mam jak mu to zamurować. Przecież nie mam jak mu to zamurować.
A nie masz drzwi?
No skąd ja wezmę ci drzwi? Ktoś przyszedł?
Nie. Czego ty się tak boisz? Jakby ktoś przyszedł, to bym ci powiedział.
No nie, no nie zrobić drzwi, bo nie mam jak zrobić drzwi.
No bo wszystko zabrałeś od razu, wszystko pod pachę zawinąłeś.
Chodź, idziemy.
Pali.